M G N najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Słuchajcie, witam wszystkich, Hubert Mściwujewski, a dzisiaj gość specjalny, Daro Lew. Witam cię, Darek.
Siema, byku. Ua!
Darku, musimy poruszyć kilka kwestii. Dużo się wydarzyło ostatnio. Byłeś zawodnikiem organizacji High League. High League, jak wiemy, no nie ma aktualnie.
No.
Powiedz mi, wiem, że już jesteś zawodnikiem Fame'u, bo się dowiedziałem, także słuchajcie, oficjalne ogłoszenie, Daro Lew jest oficjalnie zawodnikiem Fame M M A. Darku, powiedz mi, jak przebiegły negocjacje, kiedy Fame się odezwał?
To znaczy, wiesz co, no cała w ogóle wiadomość e, e, spotkała mnie na Maderze, na wczasach. E, tam właśnie pierwsze do mnie głosy do, do, e, doszły, że, że w High League ma jakieś tam problemy, no i że gala się prawdopodobnie nie odbędzie.
Mhm.
Także no byłem załamany. E, można powiedzieć, że no wiadomo, że byłem po walce, ale byłem po prostu, mm, chciałem się dobrze przygotować do tego turnieju, bo wiadomo, że najbardziej szkoda mi tego turnieju, bo tam było kilku delikwentów do wyjaśnienia.
<laughs> No.
<laughs> Natomiast e, i wcale tu nie mówię o Najmanie, bo jest tam, było tam kilku takich, z którymi chciałbym po prostu się zmierzyć, a tu już nie chodzi o to, że tam jacyś wrogowie, tylko po prostu tak nawet na sportowo.
Mhm.
No ale kurde, jak się dowiedziałem, że, że, że ta gala, że, że High League ma takie duże problemy, no to byłem lekko mówiąc załamany. Natomiast żadnych informacji z High League'a nie miałem. Dosyć długo to trwało. No i w końcu odezwali się włodarze Fame M M A, zaproponowali kontrakt, dlatego nawet się nie zastanawiałem, bo wiadomo, jestem teraz w takim okresie, gdzie cały czas trenuję, cały czas się przygotowuję, no poza tym tygodniowym wypadem, to jestem cały czas w ruchu, także zależało mi na tym, żeby po prostu mieć waleczki, nie?
Mhm. Darku, kontrakt satysfakcjonujący?
No byczku, wiadomo, jak to w rodzinie, w fejmie, wszystko jest cacy.
Wszystko jest cacy. Słuchaj, no dobra, no to co? To porozmawiamy o tym, co będzie się działo na gali Fame M M A. Darku, to powiem ci tak, takie tempo startów, jakie masz ty, to ma mało jaki zawodnik i to jeszcze w tym wieku. I powiem ci, że bardzo czekałem mocno na pojedynek twój z Piotrem Świerczewskim i zacznijmy od początku. Ty z Piotrkiem na żywo się znasz, wy się znacie.
To znaczy powiem tak, no kiedyś, e, nie wiem czy pamiętasz, była taka walka jak Piotr Świerszcz Robal walczył z Collinsem, też kurwa niezłym kurwa, mm, nie, dobra, już nie będę go obrażał.
Tak, tak, na F F F.
No i wtedy to było na tej zasadzie, że ja z Mirkiem wtedy, z trenerem Mirkiem miałem taką jakby kooperację, żeby zniszczyć Collinsa. No i oczywiście
<laughs> A to wtedy, co trener tym młotkiem walił ten samochodzik, no nie?
Tak, tak, tak. No ale wiadomo, że ja tam też robiłem filmiki gdzieś tu w Londynie, po prostu jeździłem po jakichś salonach, kurwa, samochodowych, robiłem różne jakieś filmiki. No, <laughs> była taka kooperacja, żeby po prostu Collinsa zajechać.
No.
No to rzeczywiście miałem wtedy obiecaną jakąś tam walkę, że trener Mirek mi tam jakąś walkę załatwi. No do dzisiaj tej walki mi nie <laughs> załatwił, no ale to nic. <laughs> Celem było to, że po prostu, żeby po prostu zniszczyć Collinsa. No i też można powiedzieć, że dzięki mnie Świerszcz Robal po prostu wygrał tą walkę. To też było takie jakby moje um, no przyłączenie się do tego, żeby, przyłożenie się do tego, żeby po prostu on tą walkę wygrał, nie? No i cel był osiągnięty, także jest, jest, było okej, no.
Czyli co, można powiedzieć, że bez ciebie by sobie nie dał rady.
No myślę, że raczej nie, no ale wiadomo, że, że trener pewnie Mirek będzie mówił inaczej, ale plan był taki, żeby zniszczyć Collinsa i no to się udało.
Darku, oglądałem ostatnio film na twoim kanale, gdzie mówiłeś, że nie dojdzie do walki ze Świrem. Co się zmieniło? Money, money, money? Czy o co chodzi?
Nie, no many, many na pewno, to też wiadomo, że teraz no ja też planuję po prostu zjechać do Polski i też nie ma, nie ma co się ukrywać, że potrzebuję tych pieniążków, żeby zrealizować swoje, swoje plany, a żeby zrealizować swoje plany, no potrzebuję many, many.
Money, money.
Ale tak jak mówiłem, nie chciałem tej walki z Piotrkiem ze względu na trenera Mirka, bo tak jak wiesz, no, do trenera Mirka mam tam szacunek za to, że kiedyś mi tam pomógł, czyli przy walce z Najmanem.
Czek- no mów, mów. No.
Trener Mirek jako jedyny, ale powtarzam, za namową Michała Oleksiejczuka, który mm, pomógł oczywiście mi się przygotować do tej walki. Co prawda było to tylko dwa tygodnie.
Czyli Michał się wstawił, tak? Za tobą wtedy?
No oczywiście Michał był, tak mi mówiono, Michał był osobą pierwszą, która się zgłosiła do Mirka i zaproponowała mu to, żeby wziąć Darka Lwa, bo tam zauważył u mnie jakieś tam sportowe możliwości, że, no, że dał, dałbym radę wygrać z Najmanem.
Mhm. No, o, nieźle, nieźle.
Wiadomo, tak, wtedy, wtedy, no bo myśmy z Michałem byli w jakimś takim większym wtedy kontakcie, tam żeśmy pisali do siebie, wiadomo, wspieramy się do dzisiaj, ja tam nawet po przegranych walkach Michała zawsze go będę go wspierać, bo i tak uważam, że ten chłopak ma zadatki na kawał dobrego zawodnika, zresztą co pokazuje w U F C, że daje bardzo fajne waleczki, zacięte.
I wspiera cię na Twitterze bardzo mocno.
Tak, wspiera mnie na Twitterze, ja zawsze...
Darku, czekaj chwilę, ja wezmę tylko podłączę tę szybką ładowarkę, bo ja nie wiem czemu, ale mi nagle spadła ilość baterii. Czekaj.
No dobra, dobra, luz.
Ten sekundka, sekundka.
Dobra, jestem, już idę. Dobra. Sorry widzowie, ale nie wiem, co tu się stało. No, ale a, a, a propos Michała, to no, widzę dzień w dzień, że tam, wiesz, jest za tobą, wspiera cię i pokazuje ci wsparcie.
Tak, tak, Houston, mamy problem, dobra. Słuchaj, e, no, <laughs> e, no tak, oczywiście, no, my się z Michałem wspieramy od praktycznie od kilku lat e, i to, tak jak mówię, nie, czy Michał przegrywa, czy ja e, przegrywam, czy wygrywam, czy to na odwrót, to i tak się razem wspieramy. No tak jak mówię, no za namową e, Michała Oleksiejczuka Mirek po prostu postanowił pomóc mi, wziąć mnie na obóz i przynajmniej byłem z tym Mirkiem na tym, na, na dwutygodniowym obozie i tam przynajmniej udało się trochę potrenować, żeby jako tako to wyglądało.
Mhm.
Bo wiadomo, u nas był lockdown, nie miałem gdzie trenować, trenowałem sobie tutaj u siebie w Lion Gymie, ale wiadomo, że na jakieś tam poważne walki to było za mało.
Mhm.
No i co, no Marcin wtedy wygrał, oczywiście wiadomo, tak jak mówię, no byłem słabo przygotowany do tego pojedynku, aczkolwiek dzięki Mirkowi jakoś to wyglądało. No i mam do niego ten szacunek, zawsze tam z nim jakieś tam w kooperację wchodziłem z Mirkiem, także fajnie nam się ze sobą współpracowało. No ale teraz niestety jesteśmy w dwóch e, przeciwnych obozach i niestety Piotr Robal Świerszcz, no musi być kraszet, po prostu od <laughs> tego wymaga Rada Lwów, także Rada zadecydowała, tak, jestem wysłańcem Rady Lwów, także będzie smashed ten crushed.
<laughs> No. Darku, e, powiem ci tak, afera reprezentacyjna. Muszę coś dodawać więcej? Będzie wyjaśniane?
Będzie wyjaśniane, tylko żeby to też tak nie zabrzmiało, ja muszę się bardziej doinformować, bo na razie tam jakieś przecieki do mnie tam doszedły, ale ja wiesz, ja po prostu wolę to sprawdzić, czy to jest prawda, wiesz co chodzi, bo nie jestem jakimś pomawiaczem, kurwa, bo za to są kary, wiadomo.
No. Tak. Ale tam jest grubo. <laughs> dwadzieścia tysięcy.
<laughs>
<laughs>
Właśnie, no, to nie są, to jest, nie są to małe pieniążki, także tym bardziej dla mnie, wiesz, jak ja potrzebuję tutaj many, many, żeby tam swoje cele zrealizować, także liczę się z każdym groszem, dlatego nie wchodzę w żadne jakieś układy, zakłady i inne te chujowiny, także po prostu konkretnie, jeżeli coś będzie, wiesz, na rzeczy, będzie to prawdziwe, wtedy lecimy z tekstem, z koksem, a jeżeli nie, było to jakieś tam, wiesz, że jakieś tam pomówienie zwykłe, no to nawet w to nie wchodzę, nie?
No. Ale powiem tak, dodałem ostatnio wpis, pewnie widziałeś, że tutaj jest gruba afera do wyjaśnienia na Twitterze. I ludzie do mnie, o już podgrzewasz na siłę atmosferę, przecież ja nie wiem czemu, stary, ty to kiedyś mówiłeś na jednym z programów, to jeszcze chyba było na H L-u, że, że ze Świerszczem jest afera do wyjaśnienia i tu, jeżeli to się okaże prawdą, no to ja strzelam, że będzie grubo.
Mhm. No może być grubo, ale to jak mówię, no coś tam wiem, wiem, w którym kościele tam było dzwonione i te sprawy.
No.
<laughs> Ale poczekajmy, jeżeli to się okaże prawdą, no to będzie, będą niezłe jaja.
Będą niezłe jaja. Darku, a co ty w ogóle powiesz na temat e, świra? On jest naprawdę, jest świrem i to trzeba powiedzieć. Jak patrzysz mu w oczy, to widzisz, że ten gościu, no, jest świrem i wystarczy sobie wpisać Piotr Świerczewski, nie wiem, jakieś tam zadymy, no to słuchaj, to nie jest e, gość z pierwszej łapanki, nie?
Słuchaj, ja ci powiem tak. Wiadomo, że szacunek do niego mam, bo to jest były reprezentant Polski, wiadomo, charakterny. E, lubię, lubiałem go wcześniej oczywiście, natomiast teraz, na, jeżeli mamy walkę, no to wiadomo, smaszy ten crushet i to nie jest dla mnie żaden świr, tylko świerszcz. Także wiadomo, lew, co robi ze świerszczem, daje mu tylko dwa procent, kurwa, na zwycięstwo ze mną, ale to mówię, że to musiałoby być naprawdę coś konkretnego, konkretnego się ze mną stać, nie wiem, no nie będę tu przytaczał, ale oczywiście na, na siebie stawiam dziewięćdziesiąt osiem procent. Nie ma możliwości, żeby on ze mną wygrał. Wiem, co ja potrafię, wiem, ile umiem, także kurwa idę, zgniatam, smaszę ten crushet, nie będzie co zbierać. Nie będzie co zbierać.
A jak ty skomentujesz te of- afery? I nie mówię tu o tej, tylko o tych aferach, jakieś tam były pobicia, była tam jedna afera z policjantem. Jak ty w ogóle skomentujesz te wszystkie afery Piotrka?
Powiem ci tak, e, kurwa, muszę sobie to wszystko odświeżyć, bo to było dawno. E, będę się, będę się bardziej wdrażał w te tematy, co tam się odjebało, gdzie tam się odjebało.
Przygotuj się na konferencję.
Coś, <laughs> coś tam były jakieś, jakieś pobicia, tam policjanty, co tego, tego, szmeges, bajery, słuchaj, no nie wiem, to wiem, że no to jest taki chuligan, taki chuligan, wiesz o co chodzi, z tego co tam, e, różne tam też jakieś tam na afery, afery były jakieś tam w reprezentacji, te inne jakieś tam rzeczy.
Tak. Tak. No.
Muszę sobie to wszystko, wiesz, na spokojnie poczytać, posiedzieć, wszystko sobie zebrać do kupy i wtedy zobaczymy, co to z tego będzie.
No jasne.
Wiadomo, że ja, ja, ja mówię szczerze z mojej strony, że ja tej walki kurwa nie chciałem. Po pierwsze, dlatego, że trener Mirek, to wiadomo, on też mnie dobrze zna, ale to działa dwie strony, bo ja też znam bardzo dobrze trenera Mirka i <laughs> wiem mniej więcej co i jak.
Mhm.
Mam dużo, dużo ludzi, którzy mi pomagają z różnych stron, nawet e, wszystkie lwy działają, są węszą, kurwa, wiesz, stado lwów nie śpi i działa, także <laughs> wszystko mam poukładane, wiem, co w trawie piszczy i żaden świerszcz, który w trawie piszczy, mi nie podskoczy i tak jak mówię, będzie smaszę ten kraszyk, może być duża plama.
No. Słuchaj, chyba pierwszy raz walczę z kimś starszym od siebie. Ogólnie równo sto lat w klatce.
No i bardzo dobrze, no może rzeczywiście ktoś nam zaśpiewa sto lat na hali.
<laughs>
<laughs> Byłoby fajnie, byłoby fajnie, ale ja przede wszystkim, bo jeszcze nie miałem okazji, nie wiem, czy dziękowałem całej publiczności tu fejmowskiej, bo tak jak mnie przyjęli na przykład w tej walce z Natanem, pierzastą gęsią, no to naprawdę muszę tutaj serduszko oddać im wszystkim, bardzo podziękować, bo naprawdę taki doping jaki był, to wszystko, co tam się działo, to naprawdę dodało mi skrzydła i dzięki też nim oczywiście wygrałem, także bardzo, bardzo, bardzo mocno dziękuję wszystkim.
No. Mhm.
No i co, mam nadzieję, że dalej tak będzie, no i lecimy po następnych, kurwa, robali, pasikoników, kurwa, świerszczy, baranów i tych innych gadów, kurwa.
No pasikonik będzie na jednej gali z tobą.
No będzie, będzie, kurwa, i będzie, kurwa, piszczeć, kurwa.
No.
Będzie, będzie, jeden i drugi będą piszczeć.
Podejdziesz, myślisz, że może być konfrontacja na konferencji wasza?
Znaczy, czy będzie konfrontacja? Zobaczymy, no ja, ja na pewno, tak jak powiedziałem, kurwa, że e, chciałbym z nim tego rewanżu, on widzę, że cały czas tam się miga, tu jakieś, kurwa, problemy stwarza i tak dalej, także miała być walka z nim, no znowu walki nie ma i tak dalej, także jest kim innym. No zobaczymy, no on tam ma...
To mieliście się bić teraz, tak?
No wiesz co, były tam jakieś podchody różne, są tam różne jakieś tam rzeczy z jego strony, które mu nie pasują, najlepiej jego się pytajcie, moim zdaniem to jest duży obsraniec i tyle.
Dobrze, dobrze.
Mówię, że te sklepy wokół jego, kurwa, miejsca zamieszkania, to tam już pampersów brakło dawno. Także no nie wiem, nie wiem, pytajcie się jego, ja chcę z nim wychodzić, kurwa, w każdej chwili, w każdym momencie. On ma jakiś problem, pytajcie jego. Tak jak ty mi mówiłeś, że on się zgodził na walkę, no to się zgodził, ale chuja z tej walki jest, także oficjalnie dla mnie to jest obsraniec, co on tam kombinuje, to jego się pytajcie.
Tak, było, no.
Ja wychodzę w każdej chwili z nim, w każdym momencie.
Słuchaj, Darek, jeszcze jedna sprawa. Jakbyś miał scharakteryzować świra w trzech słowach, jakie by to były słowa?
W trzech słowach, kurwa, będzie świerszcz, kraszet. Także to są trzy słowa, on sobie to musi wbić do głowy, bo szanuję Mirka, szanuję jego warsztat trenerski, ale nic mu nie pomoże, bo do klatki wchodzi z lwem, także niech sobie to już przemyśli, co zrobił, bo tak jak mówię, ja tej walki kurwa nie chciałem ze względu na Mirka e, i też ze względu na to, że tam kiedyś mu pomagałem.
No.
Osobiście nic do niego nie mam, natomiast e, tu jest jeszcze jedna duża sprawa i ja to mówiłem i pisałem wszędzie, że jest taka menda jak Ibrahimowicz, który zabił lwa i, i ja mu tego nie odpuszczę.
No tak.
I powiedziałem, że kurwa za zabicie tego lwa, ogólnie za znęcanie się nad zwierzętami, jeżeli ktokolwiek będzie się kurwa znęcał nad zwierzętami, będzie miał ze mną do czynienia. Zumę tak samo jak złapie w Londynie, dostanie od razu, dostanie kopniaka w dupę i choćby nie wiem, co się stało, dostanie za to w dupę, bo nie, niż, nie, znaczy nie, nie znęca się kurwa nad zwierzętami, tego nie cierpię takich ludzi, nienawidzę takich ludzi i Ibra to jest menda, który wiadomo za ten czyn musi odpowiedzieć, ale powiedziałem wyraźnie, pierwszy piłkarz, który będzie ze mną walczył,
Mhm.
w tym wypadku wiadomo jest to Świerszcz, będzie musiał częściowo ponieść za to karę. No trudno, rada zadecydowała i tak musi się stać. Będzie crushed and smashed, that's it.
No to dobra, Darku, to co? To będziemy powoli kończyć. No fajne starcie was czeka. Ty myślisz, że Świr, bo on walczył tylko raz, no nie? Z tego, co, co ja kojarzę.
No.
Ja mam jeszcze...
No widziałem jego walkę, no widziałem, widziałem. Ta walka, powiedziawszy szczerze, była bardzo wyrównana i też tam mogło iść w jedną i w drugą stronę. No dali Świerczewskiemu, bo wiadomo, że kurwa, yy, no wiadomo, z werdyktami nie ma co się tam yy, kłócić, ale ta walka naprawdę była wyrównana i nawet ten Collins w tej walce się dobrze pokazał.
No.
Dużo błędów tam Świerkol zrobił, Świerszcz, także jest materiał do... Yy, Jest, są materiały, także jest co analizować, także spokojnie. Takich zawodników to ja zjadam na śniadanie.
No Darku, teraz ty masz taką pasę zwycięstw. Ja nie wiem, jak będziesz miał trzy zero, znaczy wiesz, pasę zwycięstw trzech. No, no znaczy wiadomo, że cała Polska czeka na rewanż e, z Filipkiem, ale co dalej?
No najpierw musi być Świerszcz, później, później musi być Pasikonik, wiadomo, nie?
No, no dobra, czyli...
Także tylko czy Pasikonik się zdecyduje w końcu na tą walkę, bo naprawdę taki krętacz, kurwa, z niego, że aż po prostu, tak jak mówię, no w tych sklepach już dawno zabrakło pampersów, także mają tam problem w tej okolicy.
<laughs> Darku, co? Będziemy kończyć. Fajnie, że już jesteś oficjalnie zawodnikiem Fejmu, fajnie cię widzieć tutaj. Tutaj robisz show, tutaj ludzie też cię kochają, także co? Mi cię miło zobaczyć, będziemy się też widywać na konferencjach na pewno.
Tak jest.
Trenuj, rób te live'y na TikToku, bo czasami wchodzę, piszę, ale ty nawet nie odpowiesz. Tam tyle ludzi jest na czacie, że nawet pewnie nie widzisz. No i co? Widzimy się pewnie w Polsce, no nie?
Tak, tak. No oczywiście ja chciałbym jeszcze raz wszystkim podziękować, wszystkim fanom Fame, Fame'owskim, oczywiście włodarzom Fame'u, że znowu wyciągn- wyciągnęli znowu do mnie rękę i oczywiście za to im bardzo dziękuję. Jestem szczęśliwy, że jestem w tej federacji, nie interesują mnie inne federacje, tak jak mówię, chcę z nimi zostać jak najdłużej, bo dla mnie to jest jedna z najlepszych federacji na świecie, frykowych.
Mhm.
Nie ma nigdzie takiej federacji i od razu mówię, że Dzięki nim udaje mi się po prostu dalej jakby realizować swoje plany. Być może też dzięki nim uda mi się powrócić do kraju, gdzie jest to jakby moje marzenie. Mm, oczywiście też chciałbym zaprosić wszystkich na mojego TikToczka. Oczywiście zawsze robię rano i pod wieczór, także serdecznie zapraszam na mojego TikToczka, na live'y. Postaram się każdemu odpowiedzieć, odpisać, tam pozdrowić, ale wiadomo, nie zawsze to jest takie łatwe, tak jak mówisz, no jest czasami dużo tych ludzi.
Czyli mi? <laughs> No tak.
Na Maderze miałem ponad tysiąc czasami, także no odczytywać to to jest ciężko, także wyrywkowo lecimy z tematem.
Tak. Mhm.
No i co, pozdrawiam wszystkich, wbijajcie do, na sklep Nebuchadnezzar, tam linki są na moim Instagramie, także kupujcie moje ciuszki, Lion Chudy, teraz są nowe koszuleczki, jak lew zgniata świerszcza, także, za, <laughs> także zapraszam oczywiście. No i co, no i to wszystko, także jeszcze może, możecie wbijać na mojego Twitcha, Darolew jeden dziewięć siedem, tam też będę robił I R L. Oczywiście na razie zbieramy tam subskrybentów, także jak już będzie większa ilość, także też będziemy, będziemy lecieć z lewkami. I co, dziękuję Tobie, Hubert, za wywiadzik, jak zawsze fajna robota, fajnie Cię widzieć, wszędzie słuchać Twoich wywiadów, także też polecam Twój kanał. I co, pamiętajcie, lew jest groźny i świerszcz, przebrzydły robal będzie crushed and smashed.
Dziękuję.
Uaa! Pozdrowiczki, elo.
Pozdro, trzymajcie się. Nara.